Boże, wreszcie ustawiłam jakiś w miarę normalny kąt, ale firanka musi być niestety. Cześć! Trochę się zmieniły plany, bo miałam w majówkę nic nie wrzucać, miało w środę nie być filmu i w piątek też, ale w sumie to dzisiaj chyba w środę to wrzuciłam, więc... Znaczy dzisiaj jest poniedziałek, ale pewnie wrzuciłam ten film w środę, więc troszkę nam się pozmieniało, bo wczoraj, czyli w niedzielę, <laughs> w drodze do domu, jakoś tak stwierdziłam, że fajnie by było zrobić takiego krótkiego vloga o Pyrkonie, bo to był mój pierwszy Pyrkon i ogólnie po prostu chciałabym zrobić taką kartkę z pamiętnika, powiedzmy, i też trochę taki doceniacz dla was i w ogóle, bo no mega fajne wspomnienia. To będzie taki bardzo naturalny vlog chyba, bo będę miała po prostu jakiś taki słowotok. Jak widać, jestem w jakiejś losowej koszulce i nawet nie mam szminki, więc tak bardzo naturalnie. Zacznijmy od tego, co ja w ogóle powiedziałam rok temu. Bo pamiętam doskonale, że w Q&A, nie pamiętam już którym, ale chyba czwartym, które brzmiało, którego tytuł jakby to w ogóle było, czy będę na Pyrkonie. Pamiętam, że powiedziałam tam, że to nie jest konwent dla mnie za bardzo i że ogólnie tak średnio jestem tym zainteresowana i to była prawda. Ale w ogóle nie powiedziałam o tym Wojtkowi, ale to jest trochę tak, że właśnie jak u Surreaktora zobaczyłam vlog z Pyrkonu, to pamiętam doskonale ten dzień, kiedy kładłam się spać i powiedziałam Kacprowi, ej, a może my byśmy pojechali na Pyrkon w przyszłym roku, co? I on też w sumie zawsze chciał jechać, więc jakoś tak wyszło, że w końcu się tam dostaliśmy. I ja w zeszłym roku tak troszeczkę jakby byłam na tym Pyrkonie, no bo wysłałam Bece z Simsów te moje takie autografy jakby, tak? I parę osób je dostało, ich było 8 dokładnie, więc można było je tam wyhaczyć. Więc byłam tak bardzo, bardzo pośrednio <laughs> na tym Pyrkonie. Ale właśnie osobiście nie chciałam jechać, bo uważałam, że to w ogóle nie jest konwent dla mnie, bo jednak zawsze mnie się to kojarzyło bardziej właśnie z fanami fantasy i tak dalej, a to w ogóle nie są moje klimaty. Ale też parę osób mi potem powiedziało, czy tam napisało, czy coś, że ten konwent w sumie nie jest do końca tylko dla ludzi, którzy lubią fantastykę, tylko też dla takich ogólnych nerdów ogólnie. <laughs> Czyli też jest tam dużo o grach, też anime i tak dalej, więc sporo widziałam cosplayów z Dragon Balla, co bardzo szanuję. Sama miałam koszulkę zresztą, która miała odniesienie do Dragon Balla. Ona gdzieś tu leży chyba, ona jest brudna co prawda, ale ona tu leży. Taką miałam koszuleczkę. <laughs> Capsule Corp. To ja. Na AliExpress kupiłam, jakby ktoś się zastanawiał. Więc podsumowując tę moją pierwszą myśl, już ten rok temu zdecydowaliśmy, że pojedziemy na ten Pyrkon i znaczy najprawdopodobniej, no bo trudno planować tak na rok do przodu, ale no zrealizowaliśmy te nasze plany. I od początku w ogóle to było tak, że my przyjechaliśmy w sobotę koło południa, poszliśmy od razu na Pyrkon, rozejrzeć się, dostać identyfikator i tam ogólnie Zobaczyć, jak to wszystko w ogóle wygląda, bo ja nie miałam, ani on też, nie mieliśmy w ogóle bladego pojęcia. I trochę pochodziliśmy głównie w tym pawilonie piątym, po tych wszystkich stoiskach było w ogóle ogrom ludzi. Ja byłam po prostu w szoku, że to tyle ludzi tam łazi, że to można dosłownie zginąć w tłumie, to jest niesamowite. I ja byłam ogólnie taka trochę otumaniona w ogóle liczbą tych ludzi, jeszcze prosto po podróży poszliśmy i jeszcze nadal ze wszystkimi rzeczami w ogóle ze sobą i tak dalej, więc tak było tak, o Boże, strasznie dziwnie. I wtedy nikt mnie za bardzo w ogóle nie rozpoznał nigdzie. Jakaś jedna dziewczyna krzyknęła do mnie tylko, bo nie miałam tego czegoś na sobie jeszcze wtedy. I jakaś jedna dziewczyna tylko do mnie krzyknęła i nie jestem pewna, czy w ogóle do mnie, tylko zrobiłam do niej jakąś dziwną minę, także <laughs> jeśli to oglądasz, to wybacz mi, jeśli to było do mnie, bo ja byłam tak zdezorientowana i w ogóle ledwo w ogóle słyszałam, jeśli ktoś mnie wołał wtedy, bo serio, lepiej mnie szturchać w takich sytuacjach, bo po prostu to nie jest najlepszy pomysł, żeby mnie wołać gdzieś tam. Ogólnie poszliśmy się rozejrzeć, zanim jeszcze doba hotelowa nam się otworzyła. Więc po prostu, jako że od dworca do Pyrkonu to jest no, dwa kroki dosłownie, to się rozejrzeliśmy, a potem poszliśmy coś zjeść, poszliśmy odłożyć rzeczy do hotelu i tam zameldować się i tak dalej. Trochę się odświeżyliśmy i potem poszliśmy z powrotem na Pyrkon. I wtedy już w drodze założyłam to coś. I już w drodze <laughs> zaczęli mnie ludzie rozpoznawać. Znaczy jedna osoba tak szła z tą taką długą poduszką z anime w ogóle i dużo ludzi z tą poduszką w ogóle mnie rozpoznawało, co było dość śmieszne. I było takie: Merta? Jesteś super! <laughs> A potem tylko weszłam na tę otwartą przestrzeń taką, tylko przeszliśmy przez to wschodnie wejście i już po prostu tam kilka osób mnie w ogóle od razu wokół mnie <laughs> stanęło i wtedy już się zaczęło rozpoznawanie mnie. Jak tylko to założyłam, to przestałam być anonimowa. Bo to jest ogólnie tak, że jak ktoś jest fanem Simsów, to wszędzie widzi Plumboby. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja widzę nawet zwykły romb i mówię, o patrz, Plumbob. Dla mnie coś nie jest w kształcie rombu, tylko jest w kształcie Plumboba. I w sumie tam dużo tych ludzi z Plumbobami nie było. Był jeden koleś, który miał w piątek zielony, podobno, no mnie jeszcze nie było wtedy, w sobotę żółty, a w niedzielę miał czerwony. I to było takie śmieszne, sobie tak zmieniał. Ale on akurat mnie nie znał. Dobrze. No, tych Plumbobów nie było jakoś bardzo dużo, więc jak tylko się zauważyło kogoś z diamencikiem, to od razu jakby zwracało się uwagę na tę osobę, więc jak ktoś zauważył diamencik, no to automatycznie zauważył też mnie. I już mi się bateria kończy, świetnie. No i teraz nie umiem ustawić z powrotem. Powiedzmy, że tak samo ustawiałam. Mimo że ja nie jestem tak ogólnie fanką ludzi, <laughs> to jednak jestem fanką konkretnych ludzi, więc mnie na Pyrkonie bardzo podoba się to, że tam można po prostu spotkać ludzi, <laughs> których chce się spotkać. Niestety nie udało nam się złapać NRGeeka nigdzie, a ja jakoś dużo może go nie oglądam, ale szanuję bardzo, kurde, fellow łodzianin, polecam. Jeśli byście nie znali tych wszystkich ludzi, których ja tutaj wspominam, to będę oczywiście w opisie dawała linki, jak nie zapomnę i jak będę miała czas, żeby to wstawić.
Jak zwykle mi przypomnijcie jak coś. Ale dla Kacpra NRGeek jest zdecydowanie gdzieś w ogóle w czołówce ulubionych youtuberów i a niestety nie spotkaliśmy go, ale będzie pewnie jeszcze okazja. Zresztą on już kiedyś z nim rozmawiał, więc to też nie było takie jakieś wielka rzecz jakaś. Dla mnie na pewno czymś było... A, muszę jeszcze pójść po coś najpierw. <laughs> Gdzie są raptory? Jak raz w życiu pamiętam, gdzie coś położyłam, to Kacper mi to przełożył i nie wiem, gdzie są raptory. A w raptorach jeszcze były inne rzeczy, które chciałam wam pokazać. Więc teraz będę szukać. Jak napisałam do niego z pretensjami, to nagle znalazłam. I były na wierzchu oczywiście. W każdym razie <laughs> dla mnie jedną z głównych atrakcji, tak na dobrą sprawę, mimo że to nie był jakiś taki straszny big deal, było to, że byliśmy u Dema na stoisku. Widziałam go na żywo. I nam tutaj autografik, proszę bardzo. I to jest śmieszna w sumie taka trochę rzecz, bo jak podeszliśmy do tego Dema, to właśnie widzieliśmy, że był taki już taki zmęczony życiem po prostu, już podpisywał te rzeczy i tak. <laughs> On jest w ogóle, jeśli byście się kiedyś zastanawiali, czy on jest w rzeczywistości też taki flegmatyczny, jak czasami widać na filmach, to tak. Jest. Ja to bardzo szanuję akurat, bo sama jestem flegmatykiem. Więc to było takie śmieszne, jak my coś tam zaczęliśmy sobie z nim żartować i się zaśmiał i to było takie: Boże, on chce jeszcze żyć. <laughs> I też w trakcie dawania autografu, bo ja wcześniej tam podglądałam trochę, jak on rysował te właśnie te raptory, zauważyłam, że nam narysował coś ekstra chyba, bo mamy kapelutek. O, tu widać. Taki kapelutek narysował jeszcze temu raptorowi. Wcześniej tak nie robił, więc poczuliśmy się wyjątkowi. A Marysia, moja moderatorka, w ogóle zażyczyła sobie Spoka, więc też stwierdziła, że pewnie była jakimś highlightem jego dnia w ogóle. <laughs> Jeszcze byłam też u Liny, u mojej tutaj autorki awatara na angielskim kanale. Też bardzo polecam. I u niej kupiłam sobie taką oto naklejeczkę, która się nie zrobi. O, zrobiła się. A to kurczę, z tą dłonią to chyba jednak działa. Tak, w sumie po prostu chciałam coś od niej kupić i wzięłam sobie takiego. I na tym stanowisku Liny było też trochę innych artystów i wzięłam sobie też takie naklejeczki z takimi kaktusikami różnymi, takie śmieszne coś. I no, wzięłam sobie. Także troszeczkę nakupowałam sobie. Jeszcze Marysia kupiła mi też koszulkę z Dragon Balla i mi ją chyba wyśle albo coś, bo ja nie mogłam znaleźć żadnych fajnych, a tutaj kurczę, ja już jestem w pociągu, a ona mi właśnie napisała, że tam wysłała zdjęcia, że coś takiego jest i mega, mega fajnie, że jednak się uda <laughs> z czymś Dragon Ballowym. Niestety do Jarońskiego się już nie zdążyłam jakby dostać, bo był chyba obok Dema w ogóle zaraz, a ja nie zauważyłam, że on tam był. Znaczy, <laughs> zacznijmy od tego, że ja na początku w ogóle Dema nie zauważyłam. Byłam u Lisich Spraw i obok była też, znaczy nie widziałam samej autorki chyba, ale Rynn Rysuje ogólnie też było stanowisko. A naprzeciwko był Dem i ja na początku tego Dema w ogóle nie widziałam. Znaczy tam dużo ludzi ogólnie u niego było, więc nic dziwnego, że za tą kolejką można było go nie zauważyć. A obok Dema chyba właśnie był Jaroński jeszcze, więc Nie wiem, a ja już nie miałam niestety czasu, bo w niedzielę dopiero się zorientowaliśmy, że on tam jest i znaczy właściwie Kasper mi napisał, więc niestety już nie zdążyłam, ale to akurat jest coś takiego, co nie jest jakimś strasznym dramatem, że tak powiem, bo nawet nie wiedziałam wcześniej, że on w ogóle będzie, więc... Ale jaronizmy bardzo polecam. Bardzo, bardzo fajna rzecz, też dam link w opisie, jeśli lubicie takie rozkminy językowe i jakieś takie dziwaczne bardzo rebusy i w ogóle to mega, mega polecam. No i też jedna rzecz, która mnie mega, mega cieszy, to jest to, że w końcu, kurczę, wczoraj Woja z kanału Kolaborator <laughs> wreszcie poznałam osobiście i okazało się, że jest w ogóle dużo większy niż myślałam, w sensie tak jakby w innej skali zupełnie niż ja sobie wyobrażałam. <laughs> W każdym razie to jest takie śmieszne, bo Dem okazał się mniejszy niż myślałam, a Wojtek okazał się większy niż myślałam i to jest takie, no. Tak, ja myślałam, że on jest tak 1,75 m i taki raczej mało gabarytny, raczej taki dość chudy i w ogóle taki drobny chłopak, a się okazało, że on w ogóle 1,80 m. Ale potem jak gadałam z DisneyLady z kolei, bo też się spotkałyśmy, to ona stwierdziła, no przecież on wygląda na takiego dużego na tych filmach. No ale ona akurat jest malutka, więc nic dziwnego, że tak stwierdziła. I to mówię ja. Ja też jestem malusieńka, ale Kate jest mniejsza ode mnie. Nawet. Właśnie, dużo ludzi mi mówiło, że myśleli, że jestem wyższa. Nawet osoby niższe sporo ode mnie mi tak mówiły, co jest śmieszne. Ale ogólnie, no ja jestem wręcz wzruszona po prostu tym, ile osób do mnie podchodziło i w końcu jak już nie byłam anonimowa, no nie? Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak wyglądać, że może nie, że co chwila dosłownie ktoś gdzieś mnie zaczepiał, ale naprawdę, naprawdę dużo osób, myślę, że kurde kilkadziesiąt jak nic. Chciałabym mieć jakiś licznik w ogóle tego, <laughs> ile osób do mnie podeszło przy sobie, jakieś kurde urządzonko, które by mi policzyło, bo serio, nie jestem w stanie w ogóle tego teraz jakoś oszacować. Naprawdę było was sporo. I duża część z was to totalne świry. Doceniam to. Co ja zrobiłam z tymi włosami w ogóle tutaj? To nie powinno tak wyglądać. Co tutaj się zadziało? Mnóstwo przytulasów, mnóstwo selfików, mnóstwo gadania z moimi widzami i po prostu, no... Takiej dozy uwagi to ja dawno nie dostałam, więc jestem bardzo wdzięczna. To jest o wiele więcej niż ja bym w ogóle potrzebowała kiedykolwiek. Po prostu overdose jakiś totalny. Zdecydowanie jestem usytasy z tego powodu. Ale niestety są osoby, które nie spotkały mnie, którym się nie udało mnie spotkać i to jest przykre. Ogólnie chyba każdy, nawet Billy Sparrow nagrała film chyba typy widzów, <laughs> czy coś takiego. I ja też zauważyłam, że są różne typy widzów. Są osoby, które podchodzą, ale widać, że bardzo się stresują, co dla mnie jest totalnie niezrozumiałe.
I <laughs> nie wiem, ja po prostu nie rozumiem, jak można... Nie warto się przy mnie stresować, bo to ja jestem tą osobą, która was osmarka prawdopodobnie, więc nie trzeba, naprawdę. Pamiętam, że było parę osób, którym w ogóle trudno było zdjęcie zrobić, bo im się ręce trzęsły i po prostu... Jak ja przy Arlenie, no naprawdę, jak ja przy Arlenie Witt, ja ledwo w ogóle pamiętam <laughs> moją rozmowę z nią, więc bardzo dobrze, że mam chociaż zdjęcie, także ja jeśli chodzi o zdjęcia, to w ogóle nie widzę problemu, bo zdjęcie jest dla mnie zawsze najlepszą pamiątką po poznaniu kogoś, bo jak ja podchodzę do youtuberów, których ja bardzo cenię, właśnie tak jak do Arleny czy do Maćka Dąbrowskiego, to ja potem nie pamiętam w ogóle nic z tej rozmowy, albo ledwo, ledwo. Więc muszę mieć chociaż to zdjęcie, żeby mieć dowód fizyczny, że to się wydarzyło. <laughs> Także z jednej strony ja to bardzo rozumiem, bo ja mam tak samo, ale z drugiej strony, dlatego, że ja mam tak samo, <laughs> to ja trochę też nie rozumiem, bo nie wiem, jak można akurat przy mnie się tak zestresować. To jest dla mnie po prostu jakaś abstrakcja totalna. No ale jakby z trzeciej strony jest mi bardzo miło, że ktoś w ogóle jest w stanie tak zareagować na moją osobę. To jest takie, no ale to jest takie dziwne. <laughs> Była też jakby troszeczkę taka druga skrajność moich widzów, gdzie ktoś po prostu gdzieś tam krzyknął: Merta, ja cię czasem oglądam! Także bez znaczenia, czy trzęsą wam się ręce przy mnie, czy tylko czasem sporadycznie mnie oglądacie. Mega doceniam, że podchodziliście do mnie i w ogóle mam nadzieję, że nie było takiej sytuacji, że ktoś po prostu bał się do mnie podejść, bo naprawdę jedyne, czego się można bać, to że osmarkam. Także jeśli chodzi o samo to jakby spotykanie ludzi na żywo, takich, co się ogląda w internecie, to mogę wam powiedzieć, że mimo że czasami pewne jakieś takie szczegóły mogą zaskoczyć, tak jak niektórzy myśleli, że ja jestem wyższa, nie wiem dlaczego, ja mam 1,64 m, ja nie jestem wysoka, ja jestem średniego wzrostu. Ale no jak faceci do mnie podchodzą, no to jakby jestem mała w porównaniu do nich przeważnie. Ale ogólnie to prawie tak samo jak i na filmach. Jeśli się kogoś widzi na vlogach, to naprawdę ta osoba <laughs> nie wygląda jakoś bardzo inaczej w rzeczywistości, więc ze mną jest tak samo. Kasper się śmiał w ogóle, że on mi służył tylko jako wieszak. Nikt się w ogóle nim nie zainteresował. <laughs> Chyba nie wiem, tylko Kate jakoś tak, no poznali się i w ogóle ten. A z widzów to chyba tylko jedna dziewczyna w ogóle go tam uściskała i tak dalej i to jest tyle. Pokaż Kacpra, a potem w ogóle nie zainteresowani. Super. <laughs> Pierwszy raz w życiu pokazałam Kacpra na Pyrkonie, nikt w ogóle nawet nie zauważył. <laughs> No, więc on mi służył jako wieszak. Jak trzeba było selfie zrobić, to on mi brał płaszcz. Po prostu. Bo musiałam niestety mieć płaszcz, bo przecież pogoda musiała się oczywiście pogorszyć na sam Pyrkon, no nie? Akurat w ten dzień Pyrkonu, kiedy ja akurat jechałam. Więc tej mojej koszulki Capsule Corp to aż tak nie było widać, bo albo miałam płaszcz na sobie, który ją zasłaniał, albo miałam płaszcz przy sobie, który <laughs> ją zasłaniał, więc No cóż, było was tak dużo, że naprawdę ledwo pamiętam w ogóle twarze ludzi, ale tak czy siak. Bardzo, bardzo jest to dla mnie jakieś takie... No, ucieszyło mnie po prostu bardzo i jestem w mega dobrym humorze po tym Pyrkonie, mimo że cały weekend właściwie był dla mnie taki aktywny mocno, do tej pory mnie bolą nogi od tego chodzenia i w ogóle, ale naprawdę mam tyle energii teraz po tym Pyrkonie, że po prostu super. A teraz jeszcze odpocznę sobie w majóweczkę i potem lecimy z filmami dalej. Tak jest. Pewnie zakwalifikowałam to jako vloga, bo już w sumie dawno nie było. Aż się zastanawiałam, czy ja jeszcze pamiętam, jak się vloguje. Bo to naprawdę... O ja, właśnie, a propos vlogów, jeszcze był jeden moment, już jak szłam na dworzec dosłownie, już jak wychodziłam prawie z tego Pyrkonu, to jedna dziewczyna do mnie podeszła i zapytała: Martikor? To było takie piękne, raz, jeden, jedyny ktoś mnie nazwał Martikor na tym Pyrkonie, no po prostu nie wierzę. <laughs> O ja, super. Tak się ucieszyłam, naprawdę, że ktoś mnie rozpoznał jeszcze chociaż raz jako Martikor, a nie jako Mertę, no po prostu coś wspaniałego. Znaczy, wydaje mi się, że jeszcze taki jeden koleś mnie też rozpoznał bardziej jako Martikor, bo on podszedł do Wojtka, co prawda, ale potem ze mną też chciał mieć zdjęcie. I tak ogólnie raczej no, mam wrażenie, że jednak mnie znał, ale że podszedł do Wojtka jednocześnie, to jednak podejrzewam, że chyba tak kontentowo to chyba jednak bardziej to by szło pod Martikor. No, więc bardzo możliwe, że on mnie znał, jednak kojarzył bardziej z tego angielskiego kanału. Więc może były dwie osoby, które chciały ze mną zdjęcie, dlatego że jestem Martikor, a nie dlatego, że jestem Merta. That's pretty good. Dobrze, skończmy tego vloga, bo już nagrywam w ogóle strasznie długo i się zastanawiam, ile to będzie trwało. Miało być krótkie, ale nie wyszło, jak zawsze. Jak tyle gadałam, to na pewno wszystko powiedziałam, pewnie jeszcze ponad program, więc wystarczy. No więc bardzo miło było mi po prostu z wami porozmawiać na żywo i zobaczyć, że to są ludzie. To, co mnie ogląda, to są prawdziwi ludzie. <laughs> Że to nie są tylko jakieś cyferki. To jest zawsze fajne i tak, i na pewno w przyszłym roku, znaczy jeszcze nie mogę tak totalnie na pewno powiedzieć, bo lepiej nie, tak jak powiedziałam wcześniej, lepiej nie planować tak na rok do przodu, ale na 99% na przyszły Pyrkon też pojadę. Bo okazało się, że to jednak jest konwent dla mnie i naprawdę, naprawdę super się bawiłam, więc mimo że na początku byłam taka, co to jest? <laughs> W ogóle dziwnie strasznie się czułam, nie będąc przebrana. To jest taki rodzaj ogólnie takiego spotkania ludzi, gdzie jak wyglądasz normalnie, to jesteś outsiderem. No, jak nie masz chociaż kolorowych włosów, to po prostu jesteś inny. <laughs> No, ja się czułam bardzo dziwnie. Jak tego Plumboba założyłam, chociaż to już było lepiej. No i tę koszulkę z Dragon Balla założyłam, której prawie nie było widać. Okej, kończę tego vloga, serio. <laughs> Wystarczy. Wielkie dzięki za gadanie ze mną i jestem bardzo wdzięczna też, że was nie osmarkałam. Mam nadzieję przynajmniej, że nikogo. Dziękuję bardzo za subskrypcję, mam nadzieję, że ruszam i widzimy się w następnym. Pa! Nie da się? Serio? Boże.